Dzisiaj chcę Wam pokazać dosłownie na realnym, realnym przykładzie z życia wzięte, zobrazować, jak wygląda to, kiedy Ty czegoś pragniesz, kiedy Ty mówisz, że jesteś gotowa, chcesz więcej. To, co się na ogół zadziewa w naszym życiu, często właśnie mówię też to, podkreślam, nieświadomie. Kiedy my jesteśmy na coś gotowi, mówimy, że czekamy, że chcemy, że tak, wpuszczamy to nowe, a jednocześnie jak to tak naprawdę wygląda, kiedy jednak mówiąc to, my się trzymamy starego i trudno nam puścić stare, a musi to się zadziać, żeby tak naprawdę dopiero móc wpuścić to nowe, że to jest trochę tak, jakbyśmy, wiecie, z jednej strony trzymały się jednego, z drugiej drugiego i po prostu to jest takie, wiecie, przyciąganie liny, nie? Chodź tu, trochę tu, trochę tu i jakby to nowe, to zajebiste, piękne, o czym ty marzysz, czy nowe relacje, nowe jakości, czy więcej pieniędzy, nowe pieniądze, nowa praca, czy twój biznes, jakby w ogóle, nie? To też chodzi o nawyki, o zachowania, nasze stare nawyki, a kontra nasze nowe, że jak to wygląda, kiedy my potrzebujemy puścić stare, żeby dopiero to mogło nowe zagościć. I to też jest kwestia tego, z jakiej to w ogóle, z jakiej energetyki, z jakiego miejsca u Ciebie to idzie, że Ty czegoś chcesz, nie? Bo my możemy pragnąć, my pragniemy i to idzie z serca, a często takie chcenie, ja chcę, wiecie, jest podsycone brakiem, jest podsycone jakimś naszym ego, tym, żeby coś udowodnić, takim naszym niskim poczuciem własnej wartości, że myślimy, że jak to coś będzie, zagości, osiągniemy, to wtedy my poczujemy się lepiej ze sobą. Więc to jest jedna kwestia, na którą bardzo, bardzo jest ważne, aby zwrócić uwagę, skąd ty chcesz czegoś tego nowego, nie? To jest bardzo, bardzo ważne, bo jakby jak to już jest naładowane tym brakiem, tym lękiem, tam jest podświadomy, nieświadomy, w sensie podświadomy lęk, nie? Że podświadomie steruje nam jakiś stres, lęk, poczucie bycia niewystarczającą, chęć udowodnienia, nie? Komu? Bo to ma swoje korzenie i to, żeby zauważyć, z jakiego miejsca to idzie, nie? Dlaczego trzymam się starych relacji partnerskich, przyjacielskich? Bo boję się ich stracić, bo co wtedy poczuję, bo co się ze mną stanie, co ja odkryję na swój temat, bo co, bo zostanę sama, bo poczuję, że nikt mnie nie lubi, nie? Jakby to jest korzeń i tym się zajmujemy we współpracy, mentoringu 1 na 1. To jest ta podróż właśnie, w którą Cię zapraszam, po to, aby odzyskać swój wewnętrzny głos, swoją wewnętrzną prawdę, abyś Ty już po prostu nie była taka właśnie rozciągana tu, na lewo, na prawo, czy to, czy tamto, żebyś odzyskała to zaufanie do siebie, to zaufanie do tych swoich wizji i mogła iść i je realizować. Już dość, nie? Z tymi powinnościami, blokadami, tylko otworzyć się na tą pełnię tej obfitości, na to, co na Ciebie tu czeka i to, co czujesz, że jest dla Ciebie dostępne, nie?
I takim realnym tym przykładem, o którym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to jest sytuacja z mojego życia. To jest sytuacja jednej kobiety, koleżanki nazwijmy, gdzie poznałyśmy się właśnie w szkole Klesi i powiem Wam, że kliknęło od razu. Naprawdę fajna, zajebista kobieta. Mój vibe totalnie, w ogóle jak dla mnie od razu wizjonerka mega, do potęgi NT. No naprawdę czadowa, zajebista kobieta, nie? I jakby kwestia jest tego, okej, to co ja czuję, jaka ona jest i faktycznie w rozmowach takich jeden na jeden jest po prostu naprawdę świetną kompanką, towarzyszką, w sensie mogłaby być materiałem na przyjaciółkę i w ogóle, tak ja czułam, nie? I co się, powiem Wam, co się zadziewa, to, że ona ma również oczywiście inne koleżanki, tak jak ja, ale ona przez to, gdzie na początku zaczęliśmy, no wiecie, nawiązywać nowe relacje, kiedy jakieś znajomości, poznawać te nowe mamy, ojców, jak zaczęliśmy do tej szkoły te dzieci posyłać, ja poznałam inne mamy różne i spoko. I ona poznała też te, które ja poznałam, z którymi ja nie kliknęłam. I z którymi nie kliknęłam dlatego, powiem Wam, że osoby od razu zaczęły się przedstawiać jako ofiary, zaczęły napierdalać na swoich ex na przykład. Jakby to w ogóle nie jest mój vibe, nie? Ja miałam takie od razu, okej, wiecie, zaczęła napieprzać na to, że no, że on dla niej nie był dobry, ale jest dobry dla syna. No i ja jej powiedziałam po prostu odważnie, naturalnie mój głos, moją prawdę. Powiedziałam, no to chyba dobrze, powinna się cieszyć, że to twoje dziecko ma zajebiste relacje z ojcem, tak? Że to, że tak jest między wami, no to jest wasza sprawa, a dziecko jest dzieckiem. I ona się obraziła. I jakby, no ja nie umiem zadowalać już innych, gdzie byłam największą, kurwa, zadowalaczką na świecie, centralnie. Ludzi i w ogóle people pleaserką totalną. Doszłam do tego momentu w sobie, gdzie po prostu mówię już swoją prawdziwą prawdę, a nie trzymam tego tu, nie trzymam swojej prawdziwej opinii i to jest to, co nas blokuje, nie? Że często my naprawdę chcemy powiedzieć coś, co uważamy, czujemy i oczywiście, że to nie ma być, nie wychodzić z miejsca i z intencji zranienia tej osoby, zniechęcenia, zranienia. Nie. I to też w przypadku takim, gdzie ja pracuję z takimi osobami, jakby zajmuję się tą, nie? Tą przeprowadzaniem przez tą podróż, towarzyszę i to też nie było moją intencją, żeby przebudzić nagle tą osobę, to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby po prostu powiedzieć swoje zdanie, nie? Jeśli ktoś się wymienia swoją jakąś opinią i swoim zdaniem, to my mamy jak najbardziej prawo podzielić się swoją, wypowiedzieć. Jeśli ktoś nas zaprasza do jakiejś konwersacji, zaprasza do swojego życia, otwiera się, no to ta osoba jednak Z tej pozycji, gdyby była dorosła, no to by liczyła się z tym, że po prostu może ją spotkać inna opinia, nie? No i ona się po prostu z tym nie zgodziła. I ona się zakolegowała z tamtą. I powiem Wam, że to jest niesamowite, gdzie ja po prostu mnie odpycha od tamtej drugiej kobiety. I kiedy one są razem i ta moja <laughs> potencjalna psiapsi, ona zapraszała mnie, żebym wyszła z nimi gdzieś na drinka, no bo wiedziałam, że tamta będzie. I ja jakby totalnie w ogóle, no nie, nie. Ona gdzieś tam cały czas nawiązuje, próbuje jakieś, wiecie, kontakty ze mną, ale cały czas gdzieś tam jest tamta przyklejona i ja po prostu nie potrafię. Ja nie potrafię. I ja widzę, jak ona, ta moja <laughs> potencjalna psiapsi, ta wizjonerka, naprawdę szuka tego, nie? I jakby, że widzę, jak my czułyśmy się, w sensie jak ona się też czuła w tym, że Jezu, jest inna perspektywa, jakby jak rozmawiałyśmy i ja też przedstawiałam swoją prawdę, że widziałam to, nie? Jak ją to kręci, gdzieś jara, że to jest ciekawe, że w ogóle tak, a z drugiej strony, jak ona jednak tkwi w tym starym i ona jest potrzebna tamtej, więc u niej też się odpalają te mechanizmy różne, nie? Być może chce być lubiana przez wszystkich, nie? To jest tak właśnie, że my chcemy, wiecie, być lubiane przez wszystkich, a tak się nie da. Ja też byłam w tym miejscu, że to jest to, zobacz, gdzie ty czujesz, że do końca nie możesz być, nie chcesz być sobą, nie chcesz wypowiadać pewnego zdania na głos. Dlaczego tak się dzieje? W jakim towarzystwie? Zobacz sobie to. W jakim towarzystwie? I czy to jak będąc wtedy w takim towarzystwie, w takiej sytuacji, gdzie ty jednak dusisz i tłumisz tą swoją prawdę, swoją tak naprawdę wewnętrzną, no autentyczną tą naturę swoją, to co się z tobą zadziewa? Jak ty się naprawdę czujesz? I dlaczego ty się godzisz cały czas na to, nie? Dlaczego ty siedzisz w takim towarzystwie na przykład, nie? I słuchajcie, i to jest naprawdę, <laughs> ja zobaczyłam to z tej perspektywy, że ona jest dosłownie, nie chcę powiedzieć między młotem a kowadłem, no nie, no bo to są jej świadome decyzje, że ona wybiera tamto, ale ja z innymi jakościami już, gdzie ja już w ogóle no nie mam zgody i nie wpuszczam osób, które narzekają, które opowiadają całemu światu o swoim, jak im źle, a nic nie robią, albo tylko zapijają i w ogóle, bo z tego co wiem, to jest dalej bardzo popularna droga, nie? I radzenie sobie z emocjami. Jakby ja to znam totalnie, kiedy ja jeszcze nie byłam mamą i w ogóle, gdzie jakby nie miałam świadomości siebie, połączenia ze sobą, nie miałam tej inteligencji emocjonalnej, tak naprawdę, wiecie, nie pracowałam nad nią, no to te emocje były tak naprawdę zapijane, nie? I więc totalnie to rozumiem. Kiedyś tam byłam, ale wybrałam inną drogę, nie? I tak samo jak ty wybierasz inną drogę. I to jest to, że ta moja wizjonerka, ona Trochę nie rozumie, dlaczego ja jakby odpycham ją w takim, bo to jest takie trochę, że ją odrzucam. No bo tak, odrzucam ją, wiecie, w tym dwupaku z tamtą, nie? Z tamtymi jakościami osoby. To nie chodzi konkretnie już jakby centralnie już o nią, o tą kobietę, tak? Ale o tej jakości. Jakości życia, jakości, jaki mindset mają ludzie, którzy są też przy niej, nie? I to jest to, że jej trudno puścić. No i okej, bo dla niej to coś jej daje, to coś jej coś robi, jej to jest potrzebne do czegoś, nie? I ty też sobie zauważ, do czego to stare ci jest dalej potrzebne. Jaką ty dalej osobą myślisz, że jesteś, co stracisz już nie będąc tą osobą, nie? To sobie zobacz, bo puszczanie starego, odcinanie, to jest o czymś, nie? O tym, że ty już wybierasz nie być tą wersją siebie, która doprowadziła cię do tego miejsca, w którym jesteś, a którym już więcej nie chcesz być, już dłużej nie chcesz tu być. To jest ta kwestia, nie? I powiem wam, że no tak to po prostu jest, że jakby ja nie mam ochoty towarzyszyć w tych starych jakościach, z których ja wychodziłam, bo ja idę po więcej, po wyżej, ja idę po lepsze życie, nie? I jakby ja mam świadomość, jako świadoma osoba, kobieta, ja wiem, że idąc na przykład, nie wiem, na drinka z takimi trzema, w sensie my trzy na przykład, czy nawet większa ilość ludzi, ale jeśli ona przyprowadza takie jakości, taką energetykę człowieka, taki mindset, bo to nie chodzi o ocenianie ludzi, tylko chodzi o to, w co te osoby wierzą, co one robią, bo to jest to, nie? Te świadome nasze decyzje. No to ja wiem, jak na mnie to wpływa, więc ja tu dbam o siebie. To jest to, że jak ja dbam o swoją energię wtedy, że ja nie po to jakby nie chcę iść, wiecie, nie po to nie chcę iść z nimi, tylko dlatego, bo o Jezu, bo coś tam sobie myślę o kimś, to nie chodzi o to, tylko co mi to zacznie robić. Ja wtedy będę czuła, wiecie, te emocje tam, które tam się zadzieją, tą energię, że to jest takie realne, wiecie, dbanie o siebie, ta pielęgnacja, to świadome wybieranie swojego towarzystwa. I to jest to, że my potrzebujemy odciąć się od starego, żeby wpuścić dopiero nowe. O tym jest to wszystko, nie? W tym kontekście tego otwierania się na nowe i jak to jest, że trzeba puścić stare, że gdzie my trzymamy się tego starego, to jest to. Chciałam wam o tym powiedzieć na przykładzie takiego właśnie życia, żeby zobaczyć właśnie, żeby to pokazać, lepiej zobrazować, jak to naprawdę wygląda, że gdzie my się trzymamy starego, a jak to jest, dlaczego to nowe nie umie wejść, bo dlaczego i gdzie jest to stare, nie? To jest na przykład tak samo, wiecie, w relacjach takich osobistych, że na przykład, no nie wiem, Wyjdziesz z toksycznego związku, czy jakiegokolwiek, który ci nie służył i ty mówisz, teraz już jestem i nawet pracujesz nad sobą, tak? Jesteś świadoma, co ci to robiło, że to nie było dobre, że to ci nie służy, że tego nie chcesz, że to były jakieś schematy, jakieś mechanizmy, dlaczego wchodziłaś, wszystko wiesz, nie? I spoko. I teraz ty mówisz, że jesteś gotowa na ten nowy. Otwarta, gotowa na nowe jakości. I słuchajcie, na nowego partnera, nie? I teraz ten nowy partner nie przyjdzie, jeśli ty faktycznie nie pożegnasz się, te nowe jakości partnera nie przyjdą, nie wejdą, nie zagoszczą. Jeśli w tym twoim kontenerku <laughs> dalej będą te jakości tego starego, bo to nowe nie ma miejsca, nie? Temu nowemu się to nie będzie podobało w tym kontenerku, gdzie tam będzie dalej czuło, wiecie, stary, stary brud, stary syf tak naprawdę. I to chodzi o to, że na przykład kiedy ty na przykład dalej będziesz miała kontakt na przykład ze swoim ex, z tym partnerem, który ci no, coś tam nie pykło, nie działało. I to nie chodzi o to, że nie możesz mieć kontaktu z taką osobą, tylko często to jest właśnie znowu na poziomie energetyki, że ty trzymasz się tego starego, bo to nie chodzi o to, że nie możesz mieć relacji koleżeńskich, jakichś takich nawet przyjacielskich pod kątem tego, że jest po prostu między wami dobra relacja. Bądź na przykład jeśli to jest właśnie ojciec w ogóle twojego dziecka, ale jeśli ty już nie masz takiego przywiązania emocjonalnego, już nie jesteś od niego zależna, już nie wiem, nie spotykasz się albo go nie trzymasz na takiej smyczy czasami, nie wiem, spotykacie się na przykład na seks albo na jakieś kawy i ty go utrzymujesz, tak energetycznie go potrzebujesz i go tak trzymasz na tej smyczy trochę, nie? To jest to. Jeśli ty cały czas oczekujesz, potrzebujesz go, jesteś od niego zależna, jakiejś pomocy, nie wiem, finansowej, pożyczasz pieniądze, albo właśnie jakieś takie dla przyjemności się spotykasz, żeby coś mieć, no to uwierz, że to stare cały czas jest w twoim życiu i nowe nie wejdzie. Nowe ma takie, co tu się odpierdala, nie chcę tego, nie? Więc to jest bardzo ważne, żeby sobie to zauważyć. I tak, z tym was dzisiaj zostawiam. Idę sobie dalej spacerować, bo piękna pogoda się znowu robi. I tak, budźmy się do życia, wiosna i tak, ja też czuję dużą, dużą energię, wyspałam się, bo moje nocki są dalej różne i to jest to, że tak jak ja myślałam, no jakoś się tam wysypiam i jest okej, gdzie wiem, że sen jest dla mnie bardzo ważny, ale nagle widzimy, kiedy dostajemy coś lepszego, że jednak tamto nie było takie dobre, nie? Że tak jak ja teraz zostałam pełen, taki przyjemny, zajebisty, ciepły, nieprzerwany sen po prostu, tyle godzin, chyba z 10 czy 11 godzin snu, o co dbam, zależy mi na tym, to nie jest to, że ja nie mam tego, nie mam świadomości, nie wiem, że to jest mi potrzebne i ważne, ja wiem, tylko nie zawsze, nie? Jakby ta moja córka przychodzi do mnie do łóżka i wtedy już mam przerywany sen i wtedy tam lalala, ale jakby funkcjonując na takich czasami oparach, nam się wydaje, że to jest norma, że to jest normalne, że tak żyjemy i w ogóle. A kiedy dostaniemy trochę coś lepszego, czyli jak ja teraz dostałam ten sen,